Czuwaj druhny i druhowie, witam Was bardzo serdecznie na trzecim spotkaniu z cyklu Chorągwiane wieczory z historią lubelskiego harcerstwa. Przed kilkunastoma dniami Chorągiew Lubelska przyjęła imię lotników polskich. Jednym z wybitniejszych lotników i oblatywaczy jest lubelak Zygmunt Puławski i jego sylwetkę chciałbym Wam dzisiaj przedstawić. Zygmunt Puławski, wybitny polski pilot-oblatywacz, ale przede wszystkim projektant i konstruktor polskich samolotów PZL od 1 do 7, harcerz drużynowy. W czasie wojny bolszewickiej 20 roku był podoficerem i instruktorem w harcerskim batalionie wartowniczym na terenie Lublina. Był harcerzem w najgłębszym i najlepszym tego słowa znaczeniu. Jak wspominała i opisywała druha Halina Nowicka-Mejbaumowa. Cytuję. Jego świetlana sylwetka winna upamiętnić się jako żywy wzór do naśladowania wśród młodzieży harcerskiej. Rzadko można spotkać typ jemu podobny, łączący w sobie tyle różnorodnych cech dodatnich, wielkie zdolności z nadzwyczajną skromnością i brakiem zarozumiałości, zamiłowanie do nauki i świetne w niej postępy z dzielnością fizyczną, uprawianiem na szeroką skalę sportów, odbywaniem długich, trudnych wycieczek, nadzwyczajną surowość obyczajów, ale też i czystość duszy z serdecznością przyjacielską i czułością w stosunkach koleżeńskich. Sumienny, obowiązkowy. Pracy swojej nie traktował jako ciężar i złą konieczność, lecz przeciwnie, znajdował w niej wielką radość i zadowolenie. Gorący patriota starał się służyć krajowi przede wszystkim czynem. Jego charakter można określić w paru krótkich słowach. Był harcerzem z ducha i ciała. Urodził się 24 października 1901 roku w Lublinie. Był członkiem trzeciej lubelskiej drużyny harcerskiej imienia Romualda Traugutta przy gimnazjum imienia Feterów w Lublinie.
W 19 roku był drużynowym tejże drużyny. Po ukończeniu gimnazjum wprost z ławy szkolnej w 20 roku wraz z częścią harcerskiego batalionu wartowniczego udał się na front. Po ukończeniu wojny rozpoczął studia na Politechnice Warszawskiej, które ukończył w rekordowym tempie na początku 25 roku. Już jako student przejawiał wielkie zdolności techniczne i konstruktorskie. Umiłowaniem jego było lotnictwo, któremu się poświęcił, udając się po ukończeniu studiów za granicę na praktykę do fabryki samolotów we Francji. Po powrocie do kraju i odbyciu służby wojskowej zaangażowany został jako pilot sportowiec. Owocem jego pracy, myśli twórczej są pościgowe samoloty myśliwskie jego własnej konstrukcji typu PZL od 1 do 7 i SP Scout, duma polskiego lotnictwa wzbudzającego podziw nie tylko w kraju, ale i za granicą. Z jakąż radością oddawał je na usługi kraju ich twórca. Niezaślepiony powodzeniem pracował dalej nad udoskonaleniem swych pomysłów, lecz niestety śmierć zbyt wcześnie przerwała jego życie. 21 marca 1931 roku zginął śmiercią lotnika w Warszawie. I znów cytuję. Przez większą część swego krótkiego życia związany był ściśle ze Związkiem Harcerstwa Polskiego. Czy to jako gorliwy mały harcerzyk, później drużynowy trzeciej lubelskiej drużyny harcerskiej, czy też jako żołnierz harcerz lub też instruktor, zawsze godnie reprezentował ideę harcerską. Uczynny, przyjacielski, nie tylko brał żywy udział w pracach męskiego harcerstwa, lecz chętnie pomagał drużynom żeńskim swym doświadczeniem, a zwłaszcza w trudnej dla dziewcząt dziedzinie terenoznawstwa i techniki obozowej. Z jakim zapałem wtajemniczał nas w zawiłe arkana szkicowania, rysowania placów na kursie w Lublinie w 20 roku lub też w Zwierzyńcu w roku 22. W czasach studenckich utrzymywał stały kontakt z harcerstwem lubelskim, pomagając w lecie drużynom i drużynowym na obozach, biorąc udział w pracach koła starszego harcerstwa. W sprawach harcerskich nie lubił dużo mówić i tracić czasu na bezpłodnym czasami dyskusjach. Był człowiekiem czynu i każdą myśl realizował od razu. Z każdej, najmniejszej chwili umiał skorzystać, by wyciągnąć nas z miejskiego, często szarego życia, gdzieś w góry, lasy czy na nartach w śnieżną biel pól. Jakże umiał odczuwać piękno natury, zżyć się z nią, czerpać z jej skarbnicy radość i pogodę ducha. W czasie trudnych wycieczek zimowych, letnich w góry, które oprócz lotnictwa były jego ukochanym Zdobywał hart duszy i ciała i nas, nie dorównujących mu pod tym względem ani wytrwałością, ani wyrobieniem, umiał zachęcić do szukania najwyższej rozkoszy w przekonaniu, w pokonywaniu trudności, czerpaniu głębokiej radości w życiu z naturą. Organizowane przez niego wyprawy nie miały na sobie piętna leniwego włóczęgostwa. Zamierzone cele mieliśmy zawsze osiągnąć, pomimo spotykanych nieraz trudności. Odważny, wytrwały, nie miał w sobie jednak nic z brawury ani rekordomanii. To też na zawsze pozostały w pamięci przeżycia ze wspólnych wypraw. Z jakąż radością po trudach wspinaczki górskiej osiągaliśmy jakiś szczyt niebotyczny, Gerlach, Rysy, inne, by później jak na skrzydłach zbiegać w doliny. Jak miłe były wieczory spędzone w góralskich szałasach lub po prostu wśród dzikich gór pod namiotem. Nie lubił mazgajstwa, słabości, starając się wpajać w swe otoczenie kult dzielności i zaradności. Lecz gdy komuś z nas naprawdę było ciężko, umiał potrzebującego otoczyć braterską opieką, dzieląc się z przyjaciółmi wszystkim, co posiadał. Naukę rozpoczynał u Feterów. Z Francji przywiózł motocykl, którym stał się potem jeszcze długo w kuchni mieszkania przy ulicy Zamojskiej 25 w Lublinie oraz bezcenne doświadczenie zdobyte w zakładach lotniczych firmy Bridget. W rodzinie się nie przelewało. Zygmunt miał troje rodzeństwa, a ojciec był robotnikiem w fabryce maszyn rolniczych w Lublinie. Młody Puławski uczył się bardzo dobrze. Dorabiał korepetycjami. Rozpoczął studia na Wydziale Mechaniki Politechniki Warszawskiej i już wtedy zdobył pierwsze doświadczenia konstruktorskie. Był współprojektantem szybowca, stworzył też swój pierwszy samolot dwupłatowy myśliwski Scout. W 1925 roku, tuż po ukończeniu studiów we Francji, dostaje się na praktykę. Tu niezwykle ważne wydarzenie w życiu zawodowym młodego konstruktora. W tym czasie Francja uważana była za kraj przodujący w technice lotniczej, a firma Bridget obok niemieckiego Junkersa była z kolei przodująca na świecie firmą, jeśli chodzi o konstruowanie całkowicie metalowych samolotów z wykorzystaniem aluminium jak nowego materiału do konstrukcji lotniczych. Polska była tym typem samolotów bardzo zainteresowana, choć jej konstrukcje były jak na ówczesne warunki bardzo drogie. Zależało Polsce na tym, aby mieć na lotniskach polowych, które nie zawsze były wyposażone w hangary, maszyny odporne na wilgoć, w odróżnieniu od konstrukcji, do budowy których wykorzystywano drewno. Specjaliści tacy jak Puławski mieli francuskie samoloty serwisować.
Jednak kiedy Puławski wraca do kraju, jest już po przewrocie majowym. Zmienia się sytuacja polityczna, zmieniają się koncepcje obronne. Nowa ekipa rządząca doszła do wniosku, że zamiast zamawiać samoloty za granicą, powinniśmy tworzyć własne konstrukcje całkowicie metalowe. To dla młodego inżyniera wielka szansa. Pracuje wówczas w Centralnych Zakładach Lotniczych, które właśnie przekształciły się w Państwowe Zakłady Lotnicze. Z Francji wraca właśnie tym zakupionym motocyklem, ale nie ma czasu nim jeździć. Nim rozpocznie pracę w Warszawie, trafia do wojska. Odbywa przeszkolenie w szkole pilotów w Bydgoszczy. Zyskuje uprawnienia pilota wojskowego, ale dobrze latać niestety nie nauczy się nigdy. W 1929 roku to dla niego czas przełomu. Latem tego roku w powietrze wzbija się PZL P1, konstrukcja niezwykle nowatorska. W samolotach myśliwskich dominują wówczas dwa układy konstrukcyjne, dwupłaty, znane choćby z konstrukcji z I wojny światowej oraz górnopłaty. Puławski decyduje się właśnie na to drugie rozwiązanie, ze względu na mniejszy opór powietrza, masę. Dochodzi jednak do wniosku, że skrzydło waży zbyt dużo i wprowadza niezwykłą innowację. Skrzydło o charakterze i kształcie mewy z wygięciem połączone z grzbietem kadłuba waży mniej niż tradycyjne, ma większą wytrzymałość, no i znacznie poprawia widoczność z kabiny. Ten typ skrzydła, nazwany polskim skrzydłem lub też płatem Puławskiego, będzie potem stosowany z powodzeniem w wielu konstrukcjach lotniczych. Ale to nie koniec innowacji. PZL P1 ma nowatorskie nadwozie nożycowe. Amortyzatory ukryte są wewnątrz kadłuba. Golenie podwozia dzięki temu mogą być bardziej opływowe, mają bardziej opływowy kształt, a to z kolei oznacza mniejsze opory i większą prędkość samolotu. Samolot wywołuje duże zainteresowanie w świecie lotniczym. O młodym konstruktorze jest coraz głośniej. Tu, ku rozczarowaniu Puławskiego, mimo nowoczesnej konstrukcji, PZL P1 nie wchodzi jednak do seryjnej produkcji. Powodem był pragmatyzm. Chodziło o napęd P1, który miał silnik rzędowy, chłodzony cieczą. A w polskim lotnictwie wojskowym zwyciężyła wówczas koncepcja wykorzystania w nowych samolotach silników gwiazdowych. <clears throat> Były tańsze, w eksploatacji i mniej podatne na uszkodzenia w walce powietrznej. Puławski swój samolot musi przeprojektować. Powstaje PZL P6. Również ma charakterystyczny płat, podwozie nożycowe i półskorupową, lekką konstrukcję kadłuba. To kolejna nowość. Pokazany w 1930 roku na salonie lotniczym w Paryżu wywołuje sensację. Jest uważany za jedną z najnowocześniejszych konstrukcji myśliwskich swego czasu. Rozwijany już po śmierci konstruktora P7 z mocniejszym silnikiem trafił do pułków myśliwskich w całym kraju, podobnie jak kolejny model P11, który stał się jednym z symboli września 1939 roku. Mimo że wówczas mocno już odstawał ze względu na prędkość od samolotów niemieckich, był maszyną bardzo zwrotną i skuteczną bronią w rękach polskich pilotów. To niezwykle utalentowany inżynier, ale te wszystkie pomysły konstrukcyjne nie wzięły się z kosmosu. To efekt ciężkiej pracy i drobiazgowej analizy. Tego, że podczas praktyk we Francji nie zmarnował czasu w kawiarniach, tylko chłonął tamtejszą wiedzę. Nie jest do końca jasne, dlaczego zdecydował się na budowę wodnosamolotu. Był to jego projekt prywatny, który wykonywał w czasie wolnym. Puławski chciał mieć amfibię, by móc nią latać do Kazimierza Dolnego nad Wisłą. Bo właśnie w Kazimierzu, a w Kazimierzu nie było lotniska, konstruktor chciał więc mieć możliwość lądowania na rzece, bo właśnie w Kazimierzu bywała często pani Hanna Henenberg, malarka, pilotka, no i sympatia Zygmunta Puławskiego. Malowała miejscowe pejzaże. Na prototypowy lot 21 marca 1931 roku konstruktor nie miał zgody dyrekcji zakładów i też nie był ubezpieczony. Chciał koniecznie polecieć sam. Jako balast zabrał betonowy blok, który miał udawać pasażera. Sobota, 21 marca 1931 rok, godzina 14. Z lotniska Mokotowskiego startuje niezwykły samolot. To łódź latająca, pierwsza polskiej konstrukcji. Świadkowie zeznają potem, że po tym jak osiągnęła 100 metrów wysokości, amfibia pochyliła się na lewe skrzydło. Być może pilot próbował wrócić na lotnisko, a może to betonowy blok, który został umieszczony na siedzeniu pasażera, poluzował się z mocowań i przygniótł siedzącego za sterami Zygmunta Puławskiego.
Nie odzyskuje on kontroli nad samolotem. Amfibia roztrzaskuje się na skrzyżowaniu ulic Słupeckiej, Kaliskiej i Sękocińskiej. Dwaj robotnicy, którzy akurat tamtędy przechodzą, zostają poważnie ranni, jeden traci rękę. Zygmunt Puławski, wydobyty ze szczątków maszyny, umiera podczas transportu do szpitala. Ma zaledwie 29 lat. Straciliśmy wtedy doskonale zapowiadającego się konstruktora lotniczego, który specjalizował się w samolotach myśliwskich. Śmierć Zygmunta nikogo nie zdziwiła. Miał kiepską opinię jako pilot, a już wyraźnie nie miał kwalifikacji oblatywacza, ale był genialnym polskim konstruktorem. Chwała mu za to. Czuwaj, dziękujemy.